That beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes.
Partnerem Wąskiego Kanału jest Superbet. Klikając w link w opisie i rejestrując się z kodem SUPERWAS, wspierasz naszą rzeźbę i dołączasz do gry pełnej sportowych emocji.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Tratata, sratata, la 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 la.
Dziś odcinek pod tytułem Szlachta się bawi. Ja chciałem tylko przypomnieć, że jest taka książka jak Księga Szlachty Polskiej.
I tam na stronie
Tam na tej stronie, o której wiecie, znajduje się historia mojego rodu. Herbu Awdaniec.
końcówka ski ska,
To, że macie nazwisko Ski albo Cki, to nie oznacza, że automatycznie, że macie korzenie szlacheckie.
jak na przykład ski jump. To...
Te nazwiska zmieniano. Ktoś był Włodar, zrobili z niego Włodarski.
A to zwykły ciul był.
Kowal, znakomita nasza biegaczka na 1500 metrów, Dorota Fiut. Jerzy Fiutowski, legendarny dyrektor sportowy Zagłębia Lubin.
Fiut? Pozdrawiam kierowcę Ubera, który mnie tu przywiózł.
Tylko polskie taksówki, pamiętajcie.
A najlepsze, przepraszam, o, dobrze, że jesteś, bo się ciebie zapytam. Na szybach te nalepki.
W świetle prawa, jeżeli kierowca <laughs> ma prawdziwe prawo jazdy, zdał badania i ma identyfikator.
No dobra, ale musi mieć, czy nie?
Musi.
Bo na tych nalepkach widać jakie miasto. Było Katowice.
No to niestety. Katowice nocą.
Wielomiejscy są rodziną ze szlacheckimi korzeniami, bardzo przywiązaną do tradycyjnych wartości.
Jaki piękny dom. Ja przepraszam bardzo.
Bogaty.
A, to restauracja.
Ty, nawet sługusy są.
W rezydencji Wincentego i Anny właśnie zakończył się podwieczorek. Została na niego zaproszona dziewczyna ich syna, Kornelia, wraz z jej babką, również posiadającą szlacheckich przodków.
O Jezus, jak ja bym tą panią tak wziął. La, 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 la.
Ale wiesz, że ona jak była młoda, to inaczej wyglądała.
Wasza córka i zięć to takie wspaniałe i piękne małżeństwo.
A on zamiast sięgnąć po cygaro, sięgnął po cygaro z wąsem.
Uuu.
<laughs>
Tytus.
Gryź ją, gryź.
Gdzie do ustępu.
Ja też byłam młoda i zakochana, ale pewne rzeczy to zachowajcie dla siebie, dobrze?
Ta, uspokój się przy stole, chłopaku.
Ale on ma na imię Tytus czy Tyfus?
Tytus, możesz zostać na sekundę?
Tytus, Romek i Atomek po prostu.
Tytus.
Ty mi to specjalnie robisz?
Przecież wiedziałeś o tej kolacji.
Tak.
Tyfus, chodź tutaj. <laughs> Muszę ci sprawdzić spodnie.
Ale nie wiedziałem, że będziesz się z nią migdalić na oczach wszystkich.
Parobek jest jego chłopcem.
Co wali się?
<laughs> Parobek jest jego chłopcem.
Tytus, ze względu na swoje obowiązki biznesowe,
Czekaj, kto przyjdzie teraz do pokoju? Czy narzeczona, czy...
Parobek.
A.
No.
postanowił zostać w domu.
Czyli już się na mnie nie gniewasz?
Dobra, ubieraj koszulę.
Wiesz co? Ciężko jest mi po prostu ukrywać nasz związek. To już
Ty!
Perez, kurwa, tak męczyć wąsa? Przecież to tortury są.
mnie zaczyna przerastać.
Dotychczas nie narzekałeś.
Tyfus! On założył twoją koszulę.
Poza tym słyszałem, jak twoja mama rozmawiała z Zofią, że bardzo by chciały, aby wasze rodziny się ze sobą połączyły. No chyba dla
Lubię takich chłopaków jak on. Fajny, nie ma włosów na klatce piersiowej.
mnie to nie, <laughs> w tych rodzinach nie ma miejsca. Nie myśl o tym.
Bo ty masz jakiś pogląd, jeżeli chodzi o włosy na klatce piersiowej, nie?
Że nie golej.
No.
Johnny. Słuchaj, ty tu...
Taki, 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 taki słodziak. Słodziak!
No, czas najwyższy, żebym zaczął myśleć o sobie. Podjął jakąś decyzję.
Idź zrób ciasto! <laughs> Albo nie, ja zrobię.
Ale albo się jakoś określisz, albo będziemy musieli się rozstać.
Fajny ma taki dłuższy nos, nie?
Kto?
No ten, tak jakby tak się widzieli, to...
Po powrocie poprosił siostrę Różę i szwagra Maurycego o rozmowę.
Cześć.
Zobacz, parobek jakby <laughs> jak z konewki nalewa. <laughs> W zimę.
Lepiej mów, co to za newsa masz dla nas.
W ciąży jestem.
Szwagier, proszę cię. Wal prosto z mostu.
Powiedz, mów prawdę.
Że jestem gejem.
No i dziękuję, no.
Serio? I to jest ten news?
Nie jesteście zszokowani?
Jesteśmy trochę źli, ale trochę.
Jestem kobietą i widzę takie rzeczy. Poza tym, jak byliśmy mali, uwielbiałeś się bawić moimi lalkami.
O, w gałę jak nie grałeś.
Na siedząco.
Zobacz, w gałę nie grał, nie chciał grać.
Nie miał talentu po prostu.
I całkiem przypadkiem natknąłem się na taki filmik Gorący piłkarze w szatni.
Autorstwa Marka Papszuna.
Siostra poprosiła go, by wybrali się razem na zakupy.
A ty się z kimś spotykasz?
Na razie z nikim.
Tak, z naszym tym ogrodnikiem.
To Jan.
Jaki Jan?
No, nasz Jan.
Listonosz.
Nie dość, że jeszcze chłop, to i mezalians do tego.
Kilka razy miałam wrażenie, że jakoś tak dziwnie na siebie patrzycie.
Chodzą do łazienki, to jednym papierem się wycierają.
2 godziny później Tytus poprosił swoją dziewczynę Kornelię o spotkanie.
Hej.
Będzie dobrze, umyj się i...
Ja przepraszam bardzo, że to powiem, ale to się skończy liną.
Ale chciałem się zobaczyć na neutralnym gruncie.
Neutralnym?
To może być dobry moment.
Powiem ci to w oczy. Jesteś dla mnie nikim.
Czasami jest tak, że...
Wypierdalaj!
Nie masz kutasa, nara!
Dobrze, ja też ci muszę coś powiedzieć, bo dłużej nie wytrzymam.
No?
Jestem w ciąży.
<laughs>
Co?
No tak, chciałam ci powiedzieć to w jakiś inny sposób, zrobić jakąś małą imprezkę.
Kurwa, dziewczyno, teraz komplikujesz parę moich planów.
Tytus nie powiedział w końcu Kornelii, że jest gejem i że z nią zrywa.
A ty co chciałaś powiedzieć? Nic, nic, nic już.
Po wiadomości o tym, że zostanie ojcem, przez kilka godzin bez celu chodził po mieście.
Chodził po mieście, a potem jak przyszedł do domu, chodził, to zaczął chodzić po domu też.
Zobacz, jaką komodę ma antyczną.
Ty.
Aż tak źle zareagowała? Kotek.
O jest kotek.
Kotek! Kurwa, dlaczego on mówi na niego kotek? Dlaczego nie piesek?
Będziemy razem, naprawdę.
Dobrze, dobrze, wierzę ci, wierzę ci.
Nie musisz go tak tulić. Wierzę ci, że jesteś gejem.
Musimy się rozstać.
Won, kurwa!
Mam innego, wyższego, wyższego, wyższego niż ty.
Z mojego domu!
Będę miał dziecko.
Co?
Co?
Zamierzasz udawać szczęśliwego tatusia, tak? Kochającego męża?
Wkurwił się troszkę.
I muszę zostać z Kornelią i opiekować się dzieckiem.
A ja już się nie liczę, tak?
Odejdzie z roboty i pójdzie pracować w kwiaciarni. Wszystko się kurwa łączy, mordo.
I ja poproszę o lampkę. W końcu mamy co świętować, prawda?
To nasze rodzinne wina.
Nie cieszysz się, że Tytus zerwał z Kornelią?
Zerwał, ale ze mną. No bo on chce zająć się Kornelią i dzieckiem, no.
Przecież może mieć dziecko, a być z tobą.
To niemożliwe jest, przepraszam bardzo. Takie rzeczy się nie dzieją.
Mam inne wyjście?
Jan, bądź mężczyzną.
Złap go za jaja!
Jeżeli naprawdę zależy ci na moim bracie, to walcz o niego.
Myślisz, że mam jakieś szanse?
A wiem, bo ona chce spadek cały.
Żeby to się tylko nie skończyło w szpitalu, że nagle się okaże, że on upadł na butelkę.
I jeżeli naprawdę ci na nim zależy, to walcz o niego.
Poślizgnąłem się, przewróciłem się i ta butelka mi się wsunęła po prostu, pani doktor.
Wsunęła pod spodnie.
No.
I wiem, że należymy do siebie, będziemy razem, będę walczyć o jego miłość.
Walcz, walcz, walcz!
Kochanie, zobacz, mam dla ciebie niespodziankę.
Co to?
O, jak romantycznie!
Zdejm ten
Wyznaliśmy sobie miłość. No.
Nie całuj go za uszy, tam za uszami najwięcej brudu jest.
Przecież wiesz, że musimy sobie odpuścić.
Czemu ty masz kurwa pięści tak zbite?
Co? Zaciśnięte. Nie, zimno mi jest.
Kurwiasz się?
Ale teraz najważniejsze jest dla mnie dziecko.
Tytus!
Ale romantycznie przygotowałeś dla mnie, kochany. O Jezu.
Czemu ten pokój tak wygląda? Przecież myślałeś, że mnie nie będzie.
Kurwa, to się zepsuło trochę.
To może przygotowałeś to wszystko dla samego siebie. Wpuścisz mnie w końcu!
Tak, lubię walić konia w płatkach róży.
Bo co? Bo ktoś tutaj jest.
Nikogo kurwa nie ma, dziewczyno.
Chciałem nam zorganizować romantyczny wieczór i na próbę tak wszystko ułożyłem, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądać.
Serio?
No naprawdę, kochana, przecież w życiu bym cię nie okłamał.
Tytus wyraźnie dał mi do zrozumienia, że między nami koniec.
Raz ci powiedział, że to koniec i ty już się poddajesz, tak?
Dostałem pracę w modzie, będę manekinem.
Na początek sklepowym, a później, jak nabiorę doświadczenia, to nie wiadomo, gdzie wyląduję.
Nie wierzę, że tak łatwo odpuszczasz. Za chwilę zacznę myśleć, że tak naprawdę wcale nie zależy ci na moim bracie.
Przestań!
Jej coś za bardzo zależy. Dlaczego jej najbardziej zależy na tym wszystkim?
Musisz pokazać Tytusowi, jak wspaniale zajmujesz się dziećmi. Ja ci pomogę, żeby Tytus to zobaczył.
Nie podoba mi się ta sukienka, przepraszam.
Nie mogliśmy iść do łazienek.
A co ty jesteś taki zdenerwowany? Stało się coś?
Ale łazienki są zazwyczaj małe i ciężko tam kurwa spacerować, no chłopie.
Albo do kuchni, albo do kuchni.
No, tylko mi nie mów, że chciałeś, żebym się zobaczył z Janem.
Zobacz, jak ta mała go uwielbia.
Jaka chamska ustawka.
Ale wiem też, że dziecko jest szczęśliwe, kiedy jego rodzice są szczęśliwi.
100% ona chce, żeby rodzice go wydziedziczyli. 100%.
No hej.
Tytus, jesteś dla mnie najważniejszy na świecie.
No spokojnie, wąsie, spokojnie, dasz radę. Wytrzymasz ten odcinek. Perez, zrobiłeś mistrzostwo świata.
Gdy będziemy razem, zrobię wszystko, aby to dziecko było najszczęśliwsze na świecie.
Złap go za chomont. Złap go za ucho.
Ty jej nie kochasz, prawda?
Prawda?
Kocha!
Kocham, ale od tyłu.
Chciałem z tobą porozmawiać na spokojnie.
Zamieniam się w słuch.
Konfrontacja.
Spotkali się w zoo.
Tytus jest gejem.
Że co słucham? To są jakieś brednie, jesteś bezczelny.
Ty masz nasze dziecko, my je adoptujemy, ty won.
O mój Boże.
A ty go nie ruchałaś.
Ale dlaczego on mnie tak oszukał?
O, jak koni się tak kochają. O.
Ale my będziemy mieli dziecko. Co ja mam teraz zrobić?
Spokojnie, to jeszcze nie koniec świata.
Spokojnie?
Prawda jest taka, że wczoraj mieliśmy tego samego penisa w buziach, no.
Jezu.
Chętniej bym gdzieś zniknęła.
Może to nie jest taki zły pomysł.
O, jedzie człowiek na rowerze.
Potrzebujesz pieniędzy na sam start, jakieś urządzenie się?
No tak, przecież nie będę mieszkać w hostelu.
Jak on napędza ten rower, żeby rower się ruszał?
Biegnie, rozpędza się i wskakuje na niego.
A później?
A później schodzi i potem...
Czego używa, żeby ten rower jechał nadal?
I znowu schodzi, biegnie i znowu. A może to jest elektryczny?
Ja ci załatwię te pieniądze.
Ty?
Pół miliona, milion złotych.
Pieniądze dla ciebie. Proszę.
17 tysięcy złotych.
A ja myślę, że to maleństwo to była wpadka i on wcale nie chciał tego dziecka.
To fakt, to była wpadka.
Czyli co, usuwamy?
Lepiej, żeby to, co się teraz tutaj wydarzyło, zostało między nami. Tak?
Tak.
Co by o was nie mówili na mieście, dla mnie jesteście jak brat i siostra.
Twoja mama zleciła organizację bankietu, ale nic więcej nie chciała mówić.
Miło, jak zdrowie, wszystko dobrze? No to.
Patrz, co ta Zuza wyprawia.
Co tu się szponci w ogóle? Pewnie ogłoszą, że spodziewają się dziecka.
Albo ogłoszą, że jest bezpłodna.
Pobieramy się. Wkrótce ogłosimy datę naszego przyjęcia zaręczynowego.
Co za suka?
Jan, przyniesiesz mi wody?
Kurwa, przynieś jej z rtęcią.
Jan, polej wody, proszę.
Co ty wyprawiasz?
Chyba nie myślałeś, że naprawdę rozstanę się z Tytusem.
Dobra żmijka.
Nagrałam wszystkie nasze rozmowy, niczego się nie wyprzesz.
Brawo, żmijko, brawo.
Powiedziałem jej o nas.
Komu?
Kornelii.
A gdzie płatki róż?
Zaraz Janek usiądzie na nim.
No ale jak ona zareagowała?
Była w szoku i...
Ucieszyła się.
Zrobiła tak. Jupi!
Tytus, naprawdę chcesz całe życie siedzieć w szafie? Człowieku, pomyśl w końcu o sobie!
Pogódźcie się.
Pocałujcie się.
Po głowie, po włosach, po uszach.
Muszę powiedzieć i rodzicom, i muszę zerwać z Kornelią.
Na pewno się pogodzili. Na pewno.
Jestem gejem.
Ty, matka się zżygała. No kurwa mać.
Musiałem wam w końcu powiedzieć.
No zara mu zajebie.
Ale gejem tak...
Ale gejem w sensie, że gejem?
Ale gejem w sensie, że gej?
Jeżeli chodzi o nas, wyprowadzimy się jeszcze dzisiaj.
I zawsze robiliśmy to w prezerwatywie.
Mama mówiła mi o swoich przypuszczeniach, ale ja w to nie wierzyłem.
Ja też myślałem, że to mi przejdzie, minie.
Nigdy nie lubiłem piłki nożnej, zawsze wolałem golfa.
No, że oficjalnie będziesz z Kornelią, ale wy będziecie mieli swoją relację.
Nie.
Ten jak się patrzy na niego w ogóle.
Dlatego nie pozostaje nam nic innego, jak zaakceptować twoją decyzję.
Jak kurwa zaakceptować? A plan córki?
Boże, jak się cieszę!
A pomyśleliście o tym, co ludzie powiedzą?
O, wkurwiona jest. O.
Odpowiada wam, że macie syna geja, który w dodatku wiąże się ze służbą?
Róża!
Kurwa, czas najwyższy. Wbić wam nóż w plecy.
Czyli go nie wydziedziczycie?
Wtedy zrozumiałem.
Czytałem cię jak książkę.
To nie tak miało być! Oszaleję!
Co za głupia baba.
Kto?
Ta jedna i druga.
Jakbyście mnie cenili, to dostałabym jego część majątku. On powinien zostać wydziedziczony!
Przestań.
A co, nie mam racji?
Żabko.
Przecież chciałeś się pozbyć Kornelii i dziecka.
Róża, odwołaj to.
Pocałuj się na oczach wszystkich! Dajcie sobie...
Jebnij mu, jebnij mu. O Jezus, rozpłakał się. Kurwa mać, Perez!
Chciałeś, żebym nie miał kontaktu z dzieckiem!
Nieprawda! Chciałem tylko, żeby Kornelia dała ci spokój.
Jezus, jak on dziwnie krzyczy w ogóle.
Jesteś pieprzonym egoistą, nie chcę cię znać.
Razem złącz te palce.
Kilka dni później mężczyzna umawia się na rozmowę rekrutacyjną.
Tak, jestem dobrym kandydatem.
Do kwiaciarni. O, ma chłopa.
Kto?
Jebana.
Tytus!
Co ty tu robisz? Przecież coś ustaliliśmy.
Tak nas prowadzić w błąd? Kurwa?
Ale
Uczciwych obywateli państwa polskiego?
historia. A okazało się, że tamten po prostu strzela pustakami.
Ale mam zdjęcia, które na pewno powinny państwa zainteresować.
Jeżeli pokażesz nam zdjęcie swojego przyrodzenia, to po prostu...
To możesz tu zostać.
Skąd ty to masz?
Jestem detektywem.
On jest prawnikiem Krasnodębskich.
Jak ona tak może?
Prawnik jest...
Vamos!
Prawnik.
Sama zobacz.
To jest jakiś fotomontaż.
Ta, fotomontaż, sama jesteś fotomontaż.
Ten mężczyzna ze zdjęć jest ojcem twojego dziecka.
Nie, to Tytus jest ojcem.
Zaraz rzucę butem w ciebie.
Tak, to Mateusz, ten ze zdjęcia. To on jest ojcem.
No świetnie, gratuluję ci pomysłowości.
No i kurwa, po chuj był kłamać.
A czy twoi rodzice wiedzą, że jesteś gejem?
Tak, wiemy.
Tak, wiemy, powiedzieli nam wczoraj.
I dowiedziałem się od mojego serdecznego kolegi, że jej rodzina to bankruci.
Zamknij się.
Któremu co?
Poczekaj, bo kurwa nie usłyszałem.
Cofnijmy, cofnijmy.
Wspaniale udawało wam się to ukrywać, że jesteście bankrutami.
No, chyba nie trudno sobie wyobrazić, że nie zależało nam na tym, żeby było o tym głośno.
Przepraszam, czy pani grała w najnowszym Frankensteinie na Netflixie?
Czy pani grała w Gwiezdnych Wojnach pewnego potwora? Jabba? Jako tam?
Wszyscy dookoła wiedzą, że woli chłopców i bardzo stara się to ukryć.
Namiar na fryzjera! Dawaj namiar na fryzjera!
No ale od jak dawna spotykałaś się z tym facetem?
W sumie to zanim zaczęłam spotykać się z tobą.
No ci kurwa nie stawał, no.
Że Kornelia poślubi Tytusa, nie podpisze intercyzy, po jakimś czasie się rozwiedzie.
Wsadzimy wam kij w szprychy.
Ale nie było innego wyjścia, jak powiedzieć, że Tytus jest ojcem.
Proste jak drut.
No.
A głupie? O.
Chciałam się zemścić na twojej teściowej.
Sprytny plan, sprytny.
Ta zołza uwiodła mi męża. I to na moich oczach.
Poczekaj.
Ostateczny plot twist.
W ogóle się dziwię, że się z nią ożeniłeś. No chodź.
Twoja matka zmarła za wcześnie. I ja nie zdążyłam się na niej zemścić.
65 lat.
65 lat wcześniej? Chuj mnie interesuje, co się działo 65 lat wcześniej.
Tytus i Jan powrócili do siebie. Pół roku później we Francji odbył się ich ślub. Wielomiejscy właśnie wrócili z uroczystości.
O Jezus, we Francji, jak fajno.
Rodzina Wielomiejskich nie zdecydowała się wnieść oskarżenia o oszustwo i próbę wyłudzenia pieniędzy przeciwko Kornelii i jej babce. Kornelia, korzystając z pieniędzy Jana i Róży, razem z ojcem swojego dziecka wyjechała za granicę i nie kontaktuje się z Tytusem i jego bliskimi.
Jak ci się podobał ten odcinek? Jak ci się podobała ta miłosna historia?
Fajny, fajny, taki fajny, nie?
No.
Fajny, fajny, fajny. To taki fajny, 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 ciepły odcinek, taki fajny, taki rodzinny, taki.
A jak się czujesz?
Fajnie.
Fajnie.
No, tak lepiej.
No.
No, tak trochę
A jak będziesz zasypiał dzisiaj?
dobrze, szybko.
Fajnie? Fajnie będziesz zasypiał?
Nie, może płytko, może głęboko, nie wiem.
Chciałem na końcu tego odcinka zapytać was, napiszcie o tym w komentarzu, ile jest dokładnie kolorów w tęczy.
Cierpi, cierpi człowiek. Ale fajnie napiszcie, tak fajnie napiszcie. No.
Kto zgadnie, otrzyma od nas ten odcinek w całości, będzie mógł obejrzeć do obiadu w całości.
Ten jest fajny. <laughs> Fajny upominek.
43 minuty rozrywki.
A ja wiem.
Kto jest reżyserem? Marcin.
Marcin.
Marcin!
Fajny jesteś.
Marcin, napisz do mnie po prostu
Fajny jesteś, naprawdę. Jesteś fajny. To cię zablokuję po prostu.
coś miłego. Jak ma na imię?
Robert chyba?
Nie, Robert. Nie wolno mamy bić.
To nie fajne jest, Robert.
Pozdrawiamy was serdecznie i gorąco. To był dobrze...
Czy pazia można łapać za kolano?
Nie. I to był bardzo dobrze spędzony.
Dlaczego nie można łapać pazia za kolano?
W ogóle trzeba powiedzieć sobie o jednym, że paść to nie jest takie słowo, którego się używa codziennie. To jest takie słowo wyszukane. Ale też wyszukane, takie nieoczywiste.
Obraźliwe, tak. Tak. Znaczy, lepiej powiedzieć, że jesteś moją służącą, niż jesteś moim paziem.
Tak.
Wydaje mi się, że paź jest bardziej obraźliwe.
I to jest męskie chyba bardziej.
Tak. A co u Marka Papszuna słychać w ogóle?
Nie wiem, ale nie chcę być tam, chcę być gdzie indziej. Ale chcieć to nie zawsze móc, jak napisał jeden z właścicieli. Pozdrawiamy was serdecznie. Życzymy wam, żeby każdy odcinek niósł za sobą taki bagaż emocji jak dzisiejszy i kończył się takim pozytywnym zakończeniem.
Bo był fajny.
Cześć.
Dobrego weekenda.